Nie patrzcie w górę.
Słyszeliście?
Chyba ci się posłyszało.
Nie no, na serio coś słyszałem.
Stary, zmęczony jesteś. Patrzcie na to drzewo. Wygląda, jakby ktoś je poobgryzał.
No to jest dużo tego, patrz.
Coś w tym jest. Dobra, nie przejmuj się. Chodź, idziemy dalej.
Chłopaki, tu jest strasznie, ale przeszukajmy to, może coś znajdziemy.
A czego mamy tu szukać konkretnie? Może coś znajdziemy.
I co, jak się czujesz?
Nie bardzo. Ciągle myślę.
Ja również.
Ciekawe, czy tylko my przeżyliśmy.
Chyba tak. Nikogo więcej nie spotkaliśmy.
To znaczy nikogo z żywych.
No tak, dziwnych tu nie brakuje.
No tak, masz rację.
Całe szczęście mamy broń.
No fakt, ale wiesz, że naboje powoli się kończą.
Nawet nie gadaj takich rzeczy.
Panowie, musimy jak najszybciej znaleźć inne rozwiązanie.
Spoko, na pewno znajdziemy. Szukajmy dalej.
Tu coś jest.
Stary, radio mamy.
Ciekawe, czy działa.
Sprawdźmy to.
Tu mam.
Jest jakiś zasięg. Na pewno działają.
Kurde, stary, to jest nasza szansa. Nasze szczęście, że tu przyszliśmy.
Może złapiemy jakiś kontakt, może ktoś nam pomoże.
Nie wierzę w to, ale zawsze jest cień nadziei.
Kurde, głodny jestem.
Nie tylko ty. Ja też jestem głodny.
Wszyscy byśmy coś dobrego zjedli. Mniam, jakiś kurczaczek z rożna.
Ale nie, nawet nie rób smaka, nie denerwuj.
Patrzcie, jakaś puszka. Sam raz, to co, jemy?
Ja tego nie tknę.
Dlaczego?
Skąd wiesz w ogóle, czy to się nadaje do jedzenia?
Wystarczy spojrzeć na datę ważności.
Do którego tam jest przydatność?
A jakie to ma znaczenie?
To co, jemy?
Jemy!
Dobra, ale chodźmy w jakieś przytulne miejsce.
Pośpiesz się.
No jedzmy. Smacznego.